Ptak żaden się fruwać nie stara, Rozpościera skrzydła i frunie. Gdy niebo nad nami to wiara W turyńskim odbita całunie. I ryby nikt pływać nie uczył, Po prostu pływa jak ryba, A cień się za nami wciąż włóczy, Bo widać polubił nas chyba. Patrzeć nie znaczy widzieć, Widzieć nie znaczy dostrzec, Że w życiu o to idzie, By było jak najprostsze. A strumień przepływa jak rzeka, Sam z siebie on płynąć nie umie. A ja tu przy tobie poczekam, Aż świat ten choć trochę zrozumiem. Kwitną też kwiaty, choć kwiatom nikt wiedzy nie wpoił w tym względzie. A ja dziś dziękuję Ci za to, że byłaś, że jesteś, że będziesz. Dziękuję Ci, że jesteś. Wiersz Krzysztofa Cezarego Buszmana.